Nazwa walentynki pochodzi od imienia świętego Walentego, biskupa i męczennika chrześcijańskiego, patrona zakochanych. Zarówno wspomnienie liturgiczne w kościele, jak i świecki zwyczaj obchodzi się co roku 14 lutego. Co ciekawe, nie wiadomo, czy Walenty w ogóle istniał. Jego postać to najprawdopodobniej połączenie historii o kilku osobach noszących to samo imię. Miał być zarówno biskupem Terni, miasta niedaleko Rzymu, jak i kapłanem działającym w Wiecznym Mieście, czy nawet w północnej Afryce. W czasach jego domniemanego życia cesarz rzymski Klaudiusz Gocki zakazywał legionistom zawierania małżeństw. Żołnierze bez rodziny mieli lepiej służyć. Walenty miał potajemnie udzielać im ślubów, co oczywiście wyszło na jaw. W ramach kary został wtrącony do więzienia, gdzie zakochał się z wzajemnością w niewidomej córce strażnika. Ta z miłości miała odzyskać wzrok. Cesarz, słysząc o tej romantycznej historii i cudzie, do jakiego doprowadziła, skazał Walentego na śmierć. Ostatnim, co zrobił w życiu, to wysłał list do swojej ukochanej, podpisany od twojego Walentego. Życie miał stracić 14 lutego, stąd data święta. Tyle o patronie i pochodzeniu nazwy. A skąd pochodzi współczesny pomysł na święto zakochanych? Pierwowzorem walentynek były najpewniej rzymskie Lupercalia, obchodzone na cześć Junony między 13 a 15 dniem lutego. Mężczyźni losowali imiona kobiet i następnie zabiegali o ich względy. Jeżeli wszystko dobrze poszło, święto kończyło się podarunkiem dla kobiety oraz ciążą. Niestety taka pogańska forma zabawy nie podobała się papieżowi Feliksowi III, który dążył do jej zakazania. Jego następca, Gelazjusz I, pod koniec V wieku zamienił losowanie imion dziewcząt na świętych. Wylosowane imię wskazywało tego świętego, którego należało brać za wzór postępowania przez cały rok. Jako święto zakochanych, romantycznej miłości i związanej z tym poezji, lutowe walentynki powróciły pod koniec XIV wieku za sprawą Anglika Geoffreya Chaucera, który w poemacie Parlament Ptaków opisał miłosną wizję zdobywania nowych partnerów. Wtedy też walentynki zaczęły być utożsamiane przez poetów jako święto miłości. Pod koniec XVIII wieku powstała kojarzona z walentynkowymi wierszami anglojęzyczna rymowanka, którą w polskim tłumaczeniu znamy od pierwszego jej wersu, który brzmi: na górze róże i sami wiecie, jak to brzmi dalej. W XIX-wiecznej Anglii zapanowała moda na wysyłanie miłosnych wyznań w formie poezji. Do sprzedaży trafiły kartki pocztowe, w tym takie z gotowymi wierszami dla tych, którzy nie potrafili pisać albo po prostu nie byli mistrzami poezji. Zbiegło się to w czasie z wprowadzeniem znaczków pocztowych. Zanim weszły do użytku, za pocztę płacił jej odbiorca. Dzięki nim opłata przeszła na nadawcę, co zwiększyło ilość wysyłanych walentynkowych kartek.
W 1868 firma Cadbury wprowadziła na rynek czekoladki w pudełkach o kształcie serca, które obok kwiatów czy biżuterii stały się popularnym prezentem. Pod koniec XIX wieku zwyczaje te zyskały popularność w Stanach Zjednoczonych. Tam nie tyle co utraciły swój romantyczny charakter, co raczej dodano do nich drugi, tym razem komercyjny. Ameryka, jak wiadomo, jest światowym liderem, jeżeli chodzi o wpływ na popkulturę. Stąd też taka duża popularność wielu świąt czy zwyczajów anglosaskich, w tym właśnie walentynek, na całym świecie, w tym także w Polsce. Pozdrawiam i do następnego odcinka.